Witaj, nazywam się Krzysztof Chojecki, jestem nauczycielem matematyki na kanale Nasza Nauka. Przygotowałem tutaj bardzo ciekawą zagadkę wraz z jej rozwiązaniem. Ta zagadka dotyczy przelewania piwa. Wyobraź sobie, że posiadasz dwa kufle o pojemności 5 i 3 litrów, na których nie jest zaznaczona skala. Jak nalejesz dokładnie 4 litry piwa z beczki? Piwo możesz z powrotem wlewać do beczki, czyli popatrzmy, mamy tutaj takie przedmioty. Mamy pełną beczkę piwka, mamy kufel 5-litrowy, mamy kufel 3-litrowy i naszym zadaniem jest znaleźć sposób, jak mamy tutaj coś ponalewać, poprzelewać, aby w jednym z tych kufli, no pewnie tym większym 5-litrowym, znalazły się 4 litry piwa. Zanim przejdziesz do drugiej części tego wideo, czyli do rozwiązania tej zagadki, spróbuj ją zatrzymać i samemu rozwiązać, tym bardziej jeśli uwielbiasz piwo. Tak więc, co należy zrobić, aby uzyskać nasze magiczne 4 litry piwa z beczki? Najpierw musimy napełnić cały 5-litrowy kufel naszym piwkiem. O, zaznaczę to w ten sposób. Później trzeba to piwo z tego 5-litrowego kufla przelać do 3-litrowego kufla. No to skoro przelaliśmy z tego 5-litrowego kufla do 3-litrowego kufla, to w tym 5-litrowym kufelku zostały nam teraz 2 litry. Teraz, skoro mamy tutaj taką sytuację, to musimy opróżnić sobie te 3 litry z tego kufla, a następnie te 2 litry, które były w tym 5-litrowym kufelku, znowu przelać do 3-litrowego kufla. Więc o, zaznaczę to tutaj i teraz w tym 5-litrowym kufelku nie będzie już nic. Przypominam, że w tym kuflu 3-litrowym teraz znajdują się tutaj 2 litry. Teraz co trzeba zrobić? Trzeba ponownie nalać pełen kufel 5-litrowy. I teraz popatrzmy, jeśli przelejemy to, co jest w tym kufrze 5-litrowym do kufla 3-litrowego, to ile tutaj tylko się zmieści? Tutaj zmieści się 1 litr. Tutaj zmieści się 1 litr, a ten 1 litr ubędzie z tego naszego kufla 5-litrowego. Jeśli 1 litr ubył z kufla 5-litrowego, to ile teraz zostało w naszym kufelku 5-litrowym? Tutaj mamy dokładnie 4 litry, tyle, czyli tyle, o ile nam chodziło. Mam nadzieję, że przypadła Tobie do gustu ta zagadka. Można nią zaskoczyć znajomych, zwłaszcza podczas jakiegoś wypadu na piwo. Zajmie im rozwiązanie tej zagadki kilka albo kilkanaście minut. Jeśli chciałbyś, czy też chciałabyś obejrzeć więcej zagadek, to zapraszam do subskrypcji kanału Nasza Nauka. Link do tego kanału znajduje się również pod spodem w opisie.